Drodzy, to będzie krótki materiał, nie będę omawiała całego procesu. Powiem natomiast, dlaczego tak się dzieje, że sądy apelacyjne uchylają decyzje sądów niższej instancji. Wysnuję pewne wnioski na temat tego, na ile mogło mieć to miejsce w przypadku sprawy Świadków Jehowy w Norwegii. Na końcu wspomnę, jak możemy zobaczyć pozytywne rezultaty samego przebiegu procesu pomimo niesatysfakcjonującego werdyktu. Zatem popatrzmy. Sądy apelacyjne z różną częstotliwością podejmują decyzje przeciwne do decyzji sądów niższej instancji. Zdarza się to w zależności od okoliczności sprawy. Brane są pod uwagę między innymi czynniki takie jak jakość decyzji sądu niższej instancji, konkretne kwestie prawne czy charakter sprawy i tym podobne. Absolutnie nie bronię werdyktu sądu apelacyjnego, ale staram się zrozumieć cały mechanizm decyzyjny, który wiedzie do takiej, a nie innej decyzji. Żeby to zrozumieć, musimy wziąć pod uwagę bardziej kompleksowe spojrzenie na ten mechanizm. Sądy apelacyjne skupiają się głównie na kwestiach prawnych, takich jak błędna interpretacja prawa czy niewłaściwe zastosowanie procedur, ale rzadko, jeśli w ogóle, na ponownym analizowaniu wszystkich dowodów i faktów, które już zostały ocenione przez sąd niższej instancji. Innymi słowy, sąd apelacyjny nie zmienia ustaleń dotyczących faktów, chyba że uzna, że sąd pierwszej instancji popełnił błąd w ocenie tych faktów. Zatem jakie są częste powody uchylenia decyzji przez sądy apelacyjne? Po pierwsze, błędy prawne. Na przykład, jeśli sąd niższej instancji błędnie zastosował prawo lub nie zastosował się do odpowiedniego precedensu. O roli tego precedensu powiem jeszcze później. Po drugie, są to błędy proceduralne. Jeśli wystąpiły takie, takie jak niewłaściwe dopuszczenie czy ocena dowodów lub brak uczciwego procesu, sąd apelacyjny może uchylić decyzję. Po trzecie, jeśli sąd niższej instancji błędnie zinterpretował prawo, sąd apelacyjny oczywiście może uchylić decyzję, aby zapewnić zastosowanie właściwych zasad prawnych. W sytuacji, gdy jest konflikt dwóch paragrafów, to interpretacja prawna jest oczywiście niejednoznaczna. Wtedy sąd apelacyjny może uznać spojrzenie na sprawę z innego punktu widzenia. I ta niejednoznaczność może skutkować tym, że kolejne instancje zaprzeczają poprzednim instancjom.
Jest jeszcze jeden, wydaje mi się, dosyć kluczowy powód, to ryzyko tworzenia niebezpiecznego precedensu. Jeśli werdykt skutkowałby ustanowieniem takiego precedensu, który mógłby nieść daleko idące, potencjalnie nawet szkodliwe skutki, sąd apelacyjny może uchylić werdykt niższej instancji. Jeśli decyzja sądu niższej instancji jest zgodna z już istniejącym prawem lub precedensami, mało prawdopodobne, że sąd wyższej instancji ją uchyli, chyba że istnieje tak zwane silne uzasadnienie. Pamiętajmy o silnym uzasadnieniu. Teraz uwaga! W przypadku kwestii wolności religijnej każda organizacja ma prawo wykluczać ze swojej społeczności. W Norwegii decyzja o wyrejestrowaniu podjęta przez sąd niższej instancji została uznana za będącą w sprzeczności z wcześniej ustalonym prawem. Zgadza się, że sąd niższej instancji znalazł uzasadnienie do wyrejestrowania, a którym było nadużywanie haniebnej praktyki totalnej izolacji. Zinterpretował prawo w taki sposób, że organizacja Świadków Jehowy łamała prawa człowieka. Jednak sąd apelacyjny spojrzał na sprawę z innej perspektywy i wydaje się, że nie uznał psychologicznego wpływu ostracyzmu za wystarczająco silne uzasadnienie, aby obalić istniejące prawo dotyczące wolności do wykluczania z religii i tym samym podtrzymać decyzję sądu niższej instancji. Spekuluję, że gdyby sąd apelacyjny miał dostęp do jeszcze większej liczby naukowo potwierdzonych, cokolwiek to znaczy, dowodów negatywnego psychologicznego wpływu ostracyzmu na poszkodowane jednostki, to prawdopodobnie istniałaby szansa na podtrzymanie decyzji wyrejestrowania podjętej przez sąd niższej instancji. Jednakże jeszcze raz powiem, dostępne dowody nie zostały uznane za wystarczająco mocne, aby istniało silne uzasadnienie derejestracji. Ciągle mam wrażenie, że to subiektywna ocena sądu. Wprawdzie sąd stwierdził, nie ma tu najmniejszej wątpliwości ani sporu, że wycofanie się z religii Świadków Jehowy może mieć tragiczne konsekwencje dla osoby, która się wycofała. Takie konsekwencje jak brak możliwości kontaktu z tymi, którzy nadal są świadkami Jehowy. Dotyczy to również bliskich członków rodziny. Może to być trudne dla wielu, zarówno tych, którzy się wycofali, jak i tych, którzy pozostają świadkami Jehowy. Potwierdzają to świadkowie w sprawie, którzy się wycofali lub zostali wykluczeni, a także przedstawiona literatura fachowa.
Natomiast pytanie brzmiało, czy społeczne konsekwencje wynikające z utraty lub przynajmniej znacznego ograniczenia kontaktu z członkami organizacji Świadków Jehowy, w tym z członkami rodziny, w przypadku rezygnacji z bycia Świadkiem Jehowy są sprzeczne z prawem do swobodnego wycofania się, czy nie. Na podstawie dowodów sąd apelacyjny przyznał, że konsekwencje potencjalnego odejścia z religii są dla niektórych tak szkodliwe, że niektórzy po rozważeniu konsekwencji nie decydują się odchodzić właśnie z tego powodu. Sąd apelacyjny uznał jednak, że te konsekwencje nie stanowią wystarczającej, nadmiernej presji, aby stanowić naruszenie praw człowieka do swobodnego wycofania się z religii na mocy artykułu dziewiątego Europejskiej Konwencji Praw Człowieka. Artykuł dotyczy wolności myśli, sumienia i wyznania. W mojej luźnej opinii mogło być też coś innego do stracenia. Spekuluję, że konsekwencje podtrzymania decyzji sądu niższej instancji stworzyłyby bardzo dramatyczny precedens, który skutkowałby tym, że otwarłyby się drzwi do prób ograniczenia praw i wyrejestrowania innych organizacji religijnych. No i wtedy zaczęłaby się totalna socjopolityczna burza i kolejne procesy sądowe. I pomimo że sąd nie uznał Świadków Jehowy za niewinnych, za totalnie niewinnych, przyznając, że sposób, w jaki stosowana jest przez nich praktyka ostracyzmu, jest w rzeczy samej haniebny, to mimo to nie jest to wystarczający powód, aby, jak mi się wydaje, ryzykować derejestrację i tworzyć taki właśnie niebezpieczny precedens. Oczywiście, mam nadzieję, podjęto by to ryzyko, gdyby rzeczywiście dostrzeżono wspomniane przeze mnie wcześniej silne uzasadnienie do podtrzymania decyzji sądu niższej instancji. W mojej ocenie takie uzasadnienie istnieje, ponieważ mam wewnętrzny wgląd w skalę ostracyzmu i jego skutki dla poszkodowanych osób. Ale jako że sąd ma tylko powierzchowny wgląd w skalę zjawiska, to zakres i psychologiczne skutki ostracyzmu mogły wydawać się za niewystarczająco jednoznaczne, by ryzykować ustanowienie nowego precedensu. Dobrze, więc podsumowując, powtórzę raz jeszcze. Sąd apelacyjny bez wątpienia uznaje, że ostracyzm w kontekście stosowanym przez Świadków Jehowy może być szkodliwy i został uznany za praktyki haniebne. Ale z drugiej strony sąd apelacyjny uznał prawo do wolności religijnej jako fundamentalne prawo. Podkreśla, że jakiekolwiek działania prawne powinny być podejmowane tylko wtedy, gdy istnieją mocne dowody na mierzalną, rzeczywistą szkodliwość praktyk i nie ma możliwości rozwiązania problemu w sposób mniej radykalny.
Niestety, co wydaje mi się bardzo absurdalne, z jednej strony uniknięto jednego precedensu, ale ustanowiono inny, groźniejszy precedens, jakim jest wzmocnienie zdolności wpływowych organizacji do zadawania krzywdy emocjonalnej pod przykrywką praktyk religijnych. Uważam, że rząd norweski powinien się odwołać od decyzji do sądu kolejnej instancji. Bardzo mnie ciekawi rozwój sytuacji, naprawdę. No, zobaczymy. Nawiasem mówiąc, słuchajcie, nawet wyrejestrowanie Świadków Jehowy nie powstrzyma całkowicie ich metody ostracyzmu. Tak mi się wydaje. Jeśli organizacja postanowiła praktykować to w taki haniebny sposób, to będą to robić bardziej lub mniej podstępnie, niezależnie od ich statusu rejestracyjnego. Ale celem jest teraz uświadomienie jak największej liczby społeczeństwa o skali problemu. Niezależnie czy proces jest wygrany, czy nie, dowody przedstawione w sądzie na pewno poszły szeroko w świat. Skutkiem czego z pewnością szeroka publiczność dowiedziała się o tym, jak świadkowie Jehowy traktują byłych współwyznawców. A to z pewnością nie przysporzy im nowych fanów. To tyle w temacie. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia wkrótce.